Usuń niewymierność z mianownika ułamka. W tych sytuacjach będziemy sobie mnożyli mianowniki przez wyrażenia z przeciwnym znakiem na środku. Czyli w podpunkcie A pomnożymy licznik i mianownik przez pierwiastek z pięciu plus jeden. Czyli zobaczcie, mamy przeciwny znak. W podpunkcie B pomnożymy licznik mianownik przez pierwiastek z dwóch minus dwa. I tak dalej. Zacznijmy od podpunktu A, czyli mamy dwa plus pierwiastek z pięciu podzielić przez pierwiastek z pięciu minus jeden. Mnożymy licznik i mianownik przez pierwiastek z pięciu plus jeden i tutaj też pierwiastek z pięciu plus jeden. Po co to robimy? Ano po to, żeby zastosować wzór skróconego mnożenia na a minus b razy a plus b, co w rezultacie daje nam a kwadrat minus b kwadrat. Tak też zróbmy, czyli licznik sobie teraz przemnażamy. dwa razy pierwiastek z pięciu to są dwa pierwiastki z pięciu, dwa razy jeden to jest dwa, pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu to jest pięć, pierwiastek z pięciu razy jeden to jest pierwiastek z pięciu, podzielić przez. Tu masz a minus b, a plus b, czyli w rezultacie dostajemy a kwadrat minus b kwadrat, czyli pierwiastek z pięciu do kwadratu minus jeden do kwadratu. To się równa dwa pierwiastki z pięciu plus pierwiastek z pięciu to są trzy pierwiastki z pięciu plus siedem przez pięć minus jeden. Mamy w rezultacie dwa pierwiastki z pięciu plus siedem przez cztery i mamy usuniętą niewymierność z mianownika, ponieważ w mianowniku mamy liczbę całkowitą. Podpunkt B analogicznie, to już od razu wykonujmy mnożenie, czyli w liczniku będziemy mieli trzy razy pierwiastek z dwóch, czyli trzy pierwiastki z dwóch, trzy razy minus dwa to jest minus sześć, minus pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to jest minus dwa, minus pierwiastek z dwóch razy minus dwa to jest plus dwa pierwiastki z dwóch. Podzielić przez i tutaj zobacz, mamy pierwiastek z dwóch plus dwa razy pierwiastek z dwóch minus dwa. Zatem w mianowniku po zastosowaniu wzoru skróconego mnożenia będziemy mieli a kwadrat, czyli pierwiastek z dwóch do kwadratu minus dwa kwadrat. trzy pierwiastki z dwóch plus dwa pierwiastki z dwóch to jest pięć pierwiastków z dwóch, minus sześć minus dwa to jest minus osiem. Podzielić przez pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa, odjąć dwa do kwadratu, czyli odjąć cztery. Mamy pięć pierwiastków z dwóch minus osiem Podzielić na minus dwa, bo dwa minus cztery to jest minus dwa. Można minus wyłączyć też z licznika. Mamy wówczas minus w nawiasie minus pięć pierwiastków z dwóch plus osiem podzielić przez minus dwa. Minusy się redukują i mamy osiem minus pięć pierwiastków z dwóch przez dwa. Podpunkt C analogicznie. Mnożymy tutaj licznik i mianownik przez dwa pierwiastki z trzech minus dwa, dwa pierwiastki z trzech minus dwa. W mianowniku mamy dwa pierwiastki z trzech do kwadratu, odjąć dwa do kwadratu, a w liczniku mamy pierwiastek z trzech razy dwa pierwiastki z trzech to jest sześć, pierwiastek z trzech razy minus dwa to jest minus dwa pierwiastki z trzech, cztery razy dwa pierwiastki z trzech to jest osiem pierwiastków z trzech, cztery razy minus dwa to jest minus osiem. Uporządkujmy. sześć odjąć osiem to jest minus dwa, minus dwa pierwiastki z trzech dodać osiem pierwiastków z trzech to jest sześć pierwiastków z trzech. Tutaj mamy dwa pierwiastki z trzech do kwadratu to jest dwanaście minus cztery. W rezultacie mamy sześć pierwiastków z trzech minus dwa podzielić przez osiem. Tutaj można dwójkę wyłączyć w liczniku. Będą trzy pierwiastki z trzech minus jeden podzielić i w mianowniku też wyciągnijmy dwójkę. Będzie dwa razy cztery dwójki się skracają. Mamy trzy pierwiastki z trzech minus jeden podzielić na cztery. Podpunkt D. W podpunkcie D mamy analogiczną sytuację, czyli tutaj mnożymy górę i dół przez trzy plus sześć pierwiastków z sześciu i wykonujemy mnożenie, czyli w liczniku będziemy mieli to razy to, to jest dziewięć pierwiastków z sześciu, to razy to, to jest trzy razy sześć, osiemnaście, pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z sześciu to jest sześć. osiemnaście razy sześć, ile to jest? dwadzieścia razy sześć to jest sto dwadzieścia, odjąć dwa razy sześć, czyli odjąć dwanaście, mamy sto osiem. Dalej mamy minus sześć razy trzy to jest minus osiemnaście i minus sześć razy sześć pierwiastków z sześciu to jest minus trzydzieści sześć pierwiastków z sześciu. Podzielić przez trzy do kwadratu to jest dziewięć, minus sześć pierwiastków z sześciu do kwadratu, trzydzieści sześć razy sześć to jest dwieście szesnaście. Uporządkujmy, mamy dziewięć minus trzydzieści sześć to jest minus dwadzieścia siedem pierwiastków z sześciu, sto osiem minus osiemnaście to jest plus dziewięćdziesiąt, przez dziewięć minus dwieście szesnaście to jest minus dwieście siedem. Możemy wyłączyć dziewięć z licznika i z mianownika, a nawet minus dziewięć, czyli będzie minus dziewięć. Tutaj będą trzy pierwiastki z sześciu odjąć dziesięć, podzielić przez minus dziewięć i tutaj będzie dwadzieścia trzy. To nam się skraca, czyli w rezultacie mamy trzy pierwiastki z sześciu minus dziesięć przez dwadzieścia trzy.
Przygotujmy sobie więcej miejsca. Podpunkt E. Mnożymy licznik i mianownik przez trzy plus pierwiastek z dwóch. Otrzymujemy zatem pierwiastek z dwóch razy trzy to są trzy pierwiastki z dwóch, pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to dwa, trzy razy trzy to jest dziewięć, trzy razy pierwiastek z dwóch to są trzy pierwiastki z dwóch. Podzielić przez. I tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, stosujemy ten wzorek, czyli mamy trzy do kwadratu minus dwa do, minus pierwiastek z dwóch do kwadratu. W rezultacie mamy sześć pierwiastków z dwóch plus jedenaście, podzielić przez dziewięć minus dwa, czyli podzielić przez siedem. Czyli jedenaście plus sześć pierwiastków z dwóch przez siedem. Podpunkt F. Mnożymy tutaj górę i dół, licznik i mianownik przez cztery minus dwa pierwiastki z trzech. I tak, w mianowniku wtedy mamy cztery do kwadratu minus dwa pierwiastki z trzech do kwadratu, a w liczniku zobacz, że tutaj pojawia się wzór skróconego mnożenia na a minus b do kwadratu, co daje w rezultacie a kwadrat minus dwa a b plus b do kwadratu. No to tutaj możemy zastosować ten wzorek, czyli będzie a kwadrat, czyli w naszym przypadku cztery kwadrat, minus dwa a b, czyli minus dwa razy cztery razy dwa pierwiastki z trzech, plus dwa pierwiastki z trzech, czyli b do kwadratu. Mamy zatem szesnaście minus osiem, szesnaście pierwiastków z trzech plus dwa do kwadratu cztery razy trzy, dwanaście. Podzielić przez cztery do kwadratu szesnaście minus dwa pierwiastki z trzech do kwadratu, to jest cztery razy trzy, czyli minus dwanaście. Mamy szesnaście plus dwanaście to jest dwadzieścia osiem minus szesnaście pierwiastków z trzech, podzielić przez cztery. Wyciągamy cztery przed nawias, tutaj będzie siedem minus cztery pierwiastki z trzech, podzielić przez cztery. To się skraca. Mamy siedem minus cztery pierwiastki z trzech w podpunkcie F. Podpunkt G. To już wiadomo, tutaj mnożymy przez dwa pierwiastki z sześciu minus pierwiastek z dwóch. dwa pierwiastki z sześciu minus pierwiastek z dwóch. Zobacz, to jest analogiczna sytuacja co w poprzednim, czyli mamy wzór skróconego mnożenia na kwadrat różnicy. Zastosujemy go, czyli w liczniku będziemy mieli a kwadrat, czyli dwa pierwiastki z sześciu do kwadratu, minus dwa a b, czyli dwa razy dwa pierwiastki z sześciu razy pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z dwóch do kwadratu. Podzielić przez, w mianowniku mamy wzór skróconego mnożenia na a minus b razy a plus b, czyli to będzie dwa pierwiastki z sześciu do kwadratu minus pierwiastek z dwóch do kwadratu.
Obliczmy, co z tego wyjdzie. dwa pierwiastki z sześciu do kwadratu to będzie cztery razy sześć, czyli dwadzieścia cztery, minus dwa razy dwa, cztery, czyli minus cztery pierwiastki z dwunastu, plus pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli dwa, podzielić przez dwa pierwiastki z sześciu do kwadratu, to jest cztery razy sześć, czyli dwadzieścia cztery, minus dwa. Mamy wówczas dwadzieścia sześć minus cztery. I teraz tak, pierwiastek z dwunastu to jest pierwiastek z czterech razy trzy, czyli to są dwa pierwiastki z trzech, bo pierwiastek z czterech to jest dwa. E, dobra, czyli minus cztery razy dwa pierwiastki z trzech plus, no i ta dwójka już została dodana. Podzielić przez dwadzieścia cztery minus dwa to jest dwadzieścia dwa. Spróbujmy zobaczyć, czy coś tu się uprości. Mamy dwadzieścia sześć minus osiem pierwiastków z trzech, podzielić przez dwadzieścia dwa. Możemy skrócić górę i dół przez dwa, czyli wyciągnąć dwa przed nawias. Mamy trzynaście minus cztery pierwiastki z trzech, podzielić przez dwa razy jedenaście. To się skraca, zostaje trzynaście minus cztery pierwiastki z trzech podzielić na jedenaście. Podpunkt, podpunkt G mamy, teraz podpunkt H. No tutaj pomnożymy przez pierwiastek z trzech plus trzy pierwiastki z piętnastu, licznik i mianownik. I co będziemy mieli? Pierwiastek z trzech do kwadratu to jest trzy, odjąć trzy pierwiastki z piętnastu do kwadratu, trzy do kwadratu to jest dziewięć, pierwiastek z piętnastu do kwadratu to jest piętnaście, a u góry będziemy mieli po prostu do przemnożenia. trzy pierwiastki z piętnastu razy pierwiastek z trzech to będą trzy pierwiastki z czterdziestu pięciu, trzy pierwiastki z piętnastu razy trzy pierwiastki z piętnastu. Tak naprawdę jak się przyjrzymy, to trzy pierwiastki z piętnastu plus pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech plus trzy pierwiastki z piętnastu, jakby to ułożyć w tej samej kolejności, czyli zrobić z tego trzy pierwiastki z piętnastu plus pierwiastek z trzech razy trzy pierwiastki z piętnastu plus pierwiastek z trzech. Mamy wzór skróconego mnożenia na a plus b do kwadratu, czyli a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat, czyli możemy tutaj po prostu wziąć, zastosować ten wzorek, czyli u nas a kwadrat, czyli trzy pierwiastki z piętnastu do kwadratu, to będzie dziewięć razy piętnaście plus dwa a b, czyli dwa razy trzy pierwiastki z piętnastu razy pierwiastek z trzech plus b do kwadratu, czyli pierwiastek z trzech do kwadratu. Zobacz, dziewięć razy piętnaście to jest sto trzydzieści pięć, dwa razy trzy to jest sześć, pierwiastków z czterdziestu pięciu plus trzy. sto trzydzieści pięć plus trzy to jest sto trzydzieści osiem plus sześć razy pierwiastek z czterdziestu pięciu to jest pierwiastek z dziewięciu razy pięć, czyli sto trzydzieści osiem dodać sześć razy pierwiastek z dziewięciu to jest trzy, pierwiastek z pięciu to pierwiastek z pięciu. sto trzydzieści osiem plus osiemnaście pierwiastków z pięciu, czyli w uproszczeniu możemy w liczniku wpisać po prostu sto trzydzieści osiem plus osiemnaście pierwiastków z pięciu. A na dole mamy trzy minus dziewięć razy piętnaście. dziewięć razy piętnaście to jest sto trzydzieści pięć, czyli mamy na dole mm, minus sto trzydzieści dwa. To jest sto trzydzieści osiem plus osiemnaście pierwiastków z pięciu. Podzielmy licznik i mianownik przez sześć, czyli wyciągnijmy szóstkę przed nawias. sto trzydzieści osiem podzielić na sześć to jest dwadzieścia trzy, osiemnaście podzielić na sześć to jest trzy. Przez sześć wyciągamy przed nawias. Mamy sto trzydzieści dwa podzielić na sześć, to będzie dwadzieścia dwa, tylko z minusem. Szóstki skracamy. Ten minus można dać do licznika albo przed ułamek, czyli zrobić minus dwadzieścia trzy plus trzy pierwiastki z pięciu przez dwadzieścia dwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne zajęcia.